Witaj w Głębi Umysłu. Tu zatrzymujemy się, żeby zrozumieć więcej. W dzisiejszym odcinku odkryjemy, jak znaleźć i zrealizować swój unikalny cel w życiu. Andrew Huberman, neurobiolog z Uniwersytetu Stanforda, przeprowadził fascynującą rozmowę z Robertem Greenem, jednym z najbardziej wpływowych myślicieli naszych czasów, autorem bestsellera 48 praw władzy. To nie była zwykła rozmowa o sukcesie czy motywacji. To była głęboka eksploracja ludzkiej natury, naszych pragnień, lęków i tego, co naprawdę oznacza znalezienie swojego miejsca w świecie. Historie, które usłyszycie, mogą zmienić sposób, w jaki patrzymy na własne życie. Ale od czego zacząć tę podróż do siebie? Greene i Huberman zgadzają się co do jednego. Odpowiedź może leżeć w miejscu, którego najmniej się spodziewamy. Wyobraźcie sobie, że idziecie przez życie bez mapy. Nie wiecie, dokąd zmierzacie, ale czujecie, że powinniście gdzieś dojść. To właśnie oznacza bycie człowiekiem w dzisiejszym świecie. Huberman zadał kluczowe pytanie: jak można znaleźć swój prawdziwy cel? Odpowiedź brzmi zaskakująco. Wszystko, czego potrzebujecie, już w sobie macie. Każdy z nas rodzi się z unikalnymi cechami, które są źródłem naszej mocy. Problem w tym, że większość z nas marnuje ten potencjał, bo nie wie, jak go odkryć. Współczesna nauka mówi o teorii wielorakiej inteligencji. Każdy ma wrodzone skłonności do określonych form myślenia i działania, ale z czasem życie nas przytłacza. Zewnętrzne głosy zagłuszają nasze wewnętrzne intuicje. Przypomnijcie sobie swoje lata nastoletnie. Nagle liczy się opinia rówieśników, presja społeczna, oczekiwania rodziny. Później przychodzą studia, praca, rachunki do zapłacenia. Wybieramy ścieżki nie dlatego, że nas pasjonują, ale dlatego, że wydają się bezpieczne finansowo. W rezultacie tracimy połączenie z tym, co nas naprawdę porusza. Stajemy się emocjonalnie odłączeni od własnego życia. Ale jest nadzieja. Kluczem jest powrót do dzieciństwa. Nie chodzi o nostalgię, ale o odkrycie wskazówek, które zostawiliśmy w przeszłości. Dziecięce impulsy i fascynacje mogą ujawnić nasz prawdziwy cel życiowy. Kiedy jesteśmy dziećmi, nie myślimy o pieniądzach czy prestiżu. Po prostu robimy to, co sprawia nam radość. Obserwujemy świat z ciekawością. Te momenty czystego zainteresowania to mapa prowadząca do naszego celu. Emocjonalne zaangażowanie w temat nie tylko czyni nas szczęśliwymi, także przyspiesza uczenie się. Gdy coś nas fascynuje, nasze mózgi pracują na pełnych obrotach. Informacje łatwiej się przyswajają, połączenia tworzą się naturalnie. To prawda, że z wiekiem znajdowanie celu staje się trudniejsze, ale nie niemożliwe. Samoświadomość to klucz. Kiedy czujecie frustrację, niezadowolenie, zapytajcie siebie, co to mi mówi o moich prawdziwych pragnieniach. Czasem energia może pochodzić z chęci oddalenia się od czegoś nieprzyjemnego.
To też cenne wskazówki. Nasz wewnętrzny kompas działa w obie strony. Wskazuje zarówno to, czego chcemy, jak i tego, czego unikamy. Te dziecięce momenty fascynacji prowadzą nas do czegoś jeszcze głębszego. Greene opisuje to jako spotkania z wzniosłością, doświadczenia, które kształtują to, kim się stajemy. Ale czym właściwie są te magiczne chwile? Czy pamiętacie momenty z dzieciństwa, kiedy czas się zatrzymywał? Kiedy byliście tak pochłonięci czymś, że świat wokół przestawał istnieć? To były wasze pierwsze spotkania z tym, co można nazwać wzniosłością. Zanim osiągnęliśmy dojrzałość, nasze odniesienia do siebie były niepozorowane. Dziecięce doświadczenia pozostawały czyste, nienaruszone przez społeczne oczekiwania czy strach przed oceną innych. Potem przychodzi dojrzewanie, nie tylko fizyczne, ale przede wszystkim neurologiczne. Nasz mózg się przeprogramowuje. Zaczynamy myśleć o tym, co inni o nas sądzą. Ale czym właściwie jest ta wzniosłość? To doświadczenie wykraczające poza granice normalności. To moment, gdy przekraczamy nasze ograniczenia i łączymy się z czymś większym niż my sami. Ludzie doświadczają tego w różnych sytuacjach, w sztuce, naturze, miłości, a czasem w momentach bliskich śmierci. Nasz mózg jest biologicznie zaprogramowany na takie transcendentalne doświadczenia. Problem w tym, że we współczesnym świecie często sięgamy po fałszywe formy wzniosłości, narkotyki, uzależnienia, powierzchowne rozrywki. Dają one chwilowe wrażenie, ale są ulotne i ostatecznie niesatysfakcjonujące. Prawdziwe doświadczenia wzniosłe są inne, są transformacyjne, zostają z nami na długo, dają poczucie głębokiego połączenia, nie tylko z sobą, ale z całym światem. Kiedy angażujemy się w coś naprawdę głęboko, czy to w twórczość, naukę, czy relacje, czas przestaje mieć znaczenie. Godziny mijają jak minuty. To nie jest ucieczka od rzeczywistości, ale przeciwnie, to najbardziej realne momenty naszego życia. Dlatego tak ważne jest, żeby pamiętać te dziecięce momenty zachwytu. One pokazują nam drogę powrotną do autentyczności, do tego, kim naprawdę jesteśmy, zanim świat nauczył nas udawać kogoś innego. Ale jak te osobiste odkrycia przekładają się na nasze relacje z innymi? Tutaj Greene wprowadza pojęcie, które może zaskakiwać: władzę, nie tę brutalną, dominującą władzę, ale coś znacznie bardziej subtelnego i głębokiego. Huberman kieruje rozmowę na temat władzy w relacjach. Greene definiuje władzę jako pierwotną potrzebę wywierania kontroli lub wpływu na okoliczności i ludzi. Chodzi o posiadanie kontroli nad swoim środowiskiem, wyborami i interakcjami. Każdy chce mieć pewien poziom wpływu na innych, aby dostosować ich do osobistych lub wzajemnych interesów. Jednak jak podkreśla Greene, wywieranie bezpośredniej kontroli lub otwarte manipulowanie sytuacjami często prowadzi do oporu lub urazy. Skuteczne wykorzystanie władzy wymaga zrozumienia złożoności ludzkiej psychiki, dynamiki psychologicznej i subtelnych sposobów wywierania wpływu bez jawnego przymusu. Mistrzostwo nad władzą leży w tych niuansach, a nie w jawnej dominacji.
Huberman pyta o związek między celem a mistrzostwem. Greene wyjaśnia, że znajdowanie swojego unikalnego miejsca w sferach społecznych i zawodowych, zgodnego z mocnymi stronami i celem, przynosi spełnienie i połączenie. Chodzi o znajdowanie miejsca, gdzie naturalnie pasujemy i możemy wnieść znaczący wkład. Władza jest nierozerwalnie związana ze znajdowaniem celu i ścieżki do mistrzostwa. Każdy ma swoją domenę, w której się wyróżnia, czy to dążenia intelektualne, artystyczne, czy inne talenty. Odkrycie tej domeny pozwala na wywieranie władzy i rozkwit bez ulegania zewnętrznym presjom czy negatywnym wpływom. Ostatecznie dążenie do mistrzostwa obejmuje znajdowanie dziedziny, w której można się wyróżnić, czerpanie poczucia spełnienia i władzy bez uciekania się do jawnej dominacji czy manipulacji. Ta subtelna natura wpływu prowadzi nas do jednego z najbardziej kontrowersyjnych tematów, które poruszyli Greene i Huberman. Mowa o uwodzeniu, nie jako manipulacji, ale jako fundamentalnej części ludzkiej komunikacji, która wymaga czegoś, co w dzisiejszym świecie staje się coraz rzadsze. Uwodzenie. To słowo budzi skrajne emocje. Jedni widzą w nim manipulację i oszustwo, inni sztukę i elegancję. Prawda jak zawsze leży gdzieś pośrodku. Uwodzenie to coś więcej niż flirt czy seksualność. To podstawowy element ludzkiej komunikacji, zakodowany głęboko w naszym systemie nerwowym. Każdego dnia ktoś kogoś uwodzi. Rodzice dziecko, nauczyciele uczniów, liderzy swoich następców. Ale prawdziwe uwodzenie wymaga czegoś, co w dzisiejszym świecie staje się coraz rzadsze – wrażliwości. Wrażliwość to nie słabość, to odwaga. To gotowość na otwarcie się na drugą osobę, na jej moc, urok i wpływ. To świadomy wybór, by pozwolić komuś nas dotknąć, emocjonalnie, intelektualnie, duchowo. Problem w tym, że żyjemy w czasach, gdy wrażliwość wydaje się niebezpieczna. Wszędzie czyhają zagrożenia. Media społecznościowe mogą zniszczyć czyjąś reputację w kilka minut. Ludzie są gotowi zaatakować za najmniejszy błąd. W takim środowisku naturalne jest, że zamykamy się w sobie. Ale to zamknięcie ma swoją cenę. Bez wrażliwości nie ma prawdziwych relacji. Bez prawdziwych relacji nie ma głębokiego szczęścia, nie ma kreatywności, nie ma wzrostu. Historia pokazuje nam, że kobiety pozbawione tradycyjnej władzy politycznej i społecznej rozwinęły subtelne formy wpływu. Sztuka przyciągania, tworzenia atmosfery, prowadzenia bez jawnego kierowania. Mężczyźni myśleli, że to oni polują, ale w rzeczywistości byli prowadzeni. To nie była manipulacja w złym znaczeniu. To była konieczność, sposób na przetrwanie i wpływanie na świat, który im formalnie odmówił głosu. Dzisiaj te role się zmieniają, ale fundamentalne prawdy pozostają. Seks, romans i władza są ze sobą nierozerwalnie związane. Można to negować, ale nie można tego zmienić. To część naszej biologii, naszej neurologii, naszej natury, ale istnieje także coś wyższego. Miłość wzniosła. Stan, w którym dwoje ludzi przekracza gry ego i neurobiologiczne programy. Gdzie fizyczność łączy się z mentalnością na najgłębszym poziomie, gdzie powstaje prawdziwa równość, szacunek i wspólna energia. To rzadkie, ale możliwe.
I osiągalne tylko przez tych, którzy mają odwagę być wrażliwi. Ta potrzeba odwagi i wrażliwości staje się jeszcze bardziej aktualna, gdy spojrzymy na współczesny świat. Greene i Huberman zgodnie wskazują, że żyjemy w czasach bezprecedensowego chaosu informacyjnego. Jak więc zachować tę wewnętrzną siłę i jasność w środowisku, które zdaje się wszystko komplikować? Żyjemy w czasach nieustannego szumu. Każdego dnia bombardują nas tysiące informacji, opinii, kryzysów, które rzekomo wymagają naszej natychmiastowej uwagi. Media społecznościowe, aplikacje, powiadomienia – wszystko walczy o nasz umysł. Ten chaos nie jest przypadkowy. Algorytmy są zaprojektowane tak, by wywoływać w nas emocje. Strach, gniew, oburzenie to paliwo, na którym żyją cyfrowe platformy. Im więcej czasu spędzamy, przewijając negatywne wiadomości, tym więcej zarabiają. Ale jakże to wpływa na nasze umysły, na naszą zdolność do tworzenia, do budowania głębokich relacji, do znajdowania naszego celu? Współczesne życie wymaga nowej umiejętności, selektywnej ignorancji. Musimy nauczyć się, co ignorować, a co jest naprawdę ważne. To nie jest lenistwo czy obojętność, to mądrość. Oczywiście są rzeczy, na które mamy wpływ. Możemy głosować, możemy wspierać ważne sprawy, możemy działać lokalnie na rzecz zmian, w które wierzymy, ale nie możemy ratować świata od każdego problemu, który pojawia się w naszym feedzie. Ciągłe wystawianie się na negatywne wiadomości osłabia nas, zabiera energię, którą moglibyśmy przeznaczyć na nasze prawdziwe cele, na nasze rodziny, na naszą twórczość. A tymczasem młodzi ludzie rosną w środowisku, gdzie wszystko wydaje się niepewne. Role płciowe są niejasne. Młode kobiety otrzymują sprzeczne sygnały o równości i wyglądzie. Młodzi mężczyźni słyszą, że męskość jest toksyczna, ale nie mają pozytywnych wzorców do naśladowania. Potrzebujemy nowego rozumienia tego, co oznacza być człowiekiem w XXI wieku. Prawdziwa męskość to nie agresja czy dominacja, to wewnętrzna siła, kontrola emocjonalna, odporność i pewność siebie połączona z empatią. Prawdziwa kobiecość to nie tylko piękno czy uległość, to moc, intuicja, zdolność do głębokiego połączenia z innymi. Wszyscy, a niezależnie od płci, mamy w sobie elementy obu tych energii. Kluczem jest znalezienie równowagi, nie walczenie z naszą naturą. Te fundamentalne prawdy o ludzkiej naturze nabierają szczególnego znaczenia, gdy myślimy o naszych najbliższych relacjach. Jak więc w świetle wszystkiego, o czym mówili Greene i Huberman, budować prawdziwe, głębokie związki z innymi ludźmi? Huberman pyta o znajdowanie partnera romantycznego. Greene podkreśla znaczenie znajdowania zbieżności w głęboko zakorzenionych zainteresowaniach i potrzebach. Nie chodzi o zgodność polityczną czy podobne hobby, ale o prawdziwe zrozumienie podstawowych wartości, które kierują naszymi wyborami i sposobem życia. Przepis na udaną relację to kombinacja kilku kluczowych elementów: wspólnych wartości, połączenia emocjonalnego, fizycznej atrakcyjności oraz wzajemnego szacunku.
Dopiero wtedy pojawia się poczucie, że dwie osoby naprawdę są ze sobą zestrojone na wielu poziomach. Wybieranie partnera wyłącznie w oparciu o normy kulturowe czy społeczne oczekiwania często prowadzi do głębokiego niedopasowania i rozczarowania. Powierzchowne podobieństwa szybko okazują się niewystarczające, by budować coś trwałego i prawdziwego. Dużą rolę odgrywa także komunikacja niewerbalna. Słowa rzadko potrafią w pełni oddać to, co czujemy, dlatego spojrzenia, gesty czy ton głosu stają się niezbędne, by zrozumieć intencje i emocje drugiej osoby. Coraz częstsze poleganie na wirtualnych interakcjach ogranicza rozwój tej umiejętności. Aplikacje i rozmowy online sprawiają, że tracimy zdolność rozpoznawania subtelnych sygnałów i budowania więzi opartej na autentycznej obecności. Greene kończy refleksją nad sztuczną inteligencją. Jeśli AI mogłoby replikować cechy takie jak radzenie sobie z lękiem, samoświadomość uprzedzeń i osiąganie holistycznego zrozumienia, mogłoby zbliżyć się do ludzkiej świadomości i kreatywności. Jednak nadmierne poleganie na AI może hamować rozwój krytycznego myślenia i rygorystycznych procesów mentalnych wymaganych do rozwiązywania złożonych problemów. Ta ostatnia obserwacja prowadzi nas do najważniejszego przesłania całej rozmowy przypomnienia o tym, co czyni nas naprawdę wyjątkowymi jako ludzkość. Robert Greene kończy fascynującą obserwacją na temat ludzkiego mózgu. Twierdzi, że obecne społeczne uwielbienie technologii przypomina religijną cześć, ale prawdziwym obiektem uwielbienia powinien być ludzki mózg. To właśnie w mózgu kryje się największa siła i najbardziej złożona struktura, jaką znamy. Tworzą ją miliardy neuronów, niezliczone synapsy i niemal nieskończona liczba możliwych połączeń. Mimo ogromnego potencjału, jego możliwości pozostają w dużej mierze niewykorzystane. Greene zachęca, abyśmy doceniali i podziwiali niesamowite zdolności mózgu, zamiast być pod wrażeniem tylko technologii, którą wynajduje. A więc pamiętajcie, wasze prawdziwe przeznaczenie nie leży w zewnętrznym świecie, jest już w was, czeka tylko na odkrycie. Wróćcie do dziecięcej ciekawości, miejcie odwagę być wrażliwi, znajdźcie swoją domenę mistrzostwa i nigdy nie zapominajcie o niezwykłej mocy ludzkiego umysłu. To już wszystko na dziś z Głębi Umysłu. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, polub film i podziel się swoją refleksją w komentarzu. Subskrybuj, żeby mieć pewność, że usłyszymy się też w kolejnym odcinku, równie głębokim i wartościowym. Do zobaczenia.